Jeżeli jesteś strzelcem i masz problem ze znalezieniem swojej kropki, ten film jest dla Ciebie. Jeżeli choć raz zdarzyło Ci się szukać kropki w swoim kolimatorze, wiesz, jakie jest to frustrujące. Przedstawiam Ci kolimatory Primary Arms. We współpracy z marką Holosun, który udostępnił im swoje kolimatory, wprowadzili tam innowacyjne siatki celownicze, takie jak A C S S Vulcan. Są one wyposażone w specjalny znak celowniczy Chevron. Nie jest to klasyczna kropka, natomiast jest to taki niezamknięty trójkąt. Dzięki niemu nawet osoby z astygmatyzmem nie będą miały problemu z rozmazywaniem się znaku celowniczego. Dodatkowo wokół całego znaku celowniczego jest specjalny okrąg, który pozwala Wam bardzo szybko namierzyć Wasz znak celowniczy. Dzięki tej obwódce szybko wrócicie na cel, nie tracąc zbędnych sekund. Jeżeli masz problemy ze znalezieniem swojej kropki, to albo musisz popracować nad chwytem, albo wybrać kolimatory Primary Arms. Z tym kolimatorem dokładnie wiecie, w którą stronę się ruszyć, aby odnaleźć wasz punkt celowania. Dajcie znać, czy korzystaliście już wcześniej z produktów Primary Arms i jakie są wasze odczucia.